Gdzie znajduje się park miliona tulipanów? Park Keukenhof to chyba najpopularniejsza atrakcja turystyczna Holandii. Rosną tam miliony kwiatów, oczywiście przede wszystkim tulipany. Przewóz osób Holandia zabierze Cię także i tam. Niesamowite miejsca znajdziesz też w Niemczech. Najlepszy sposób, żeby tam dotrzeć, oczywiście nasze busy do Niemiec. Nasza firma przewozowa Express Bus działa na rynku transportowym w naszym kraju i za granicą już od 20 lat. W roku 2003 otrzymaliśmy licencję na wykonywanie międzynarodowego transportu drogowego osób. Nasze wieloletnie doświadczenie i zaangażowanie sprawia, że jesteśmy w stanie zapewnić Państwu naprawdę bezpieczny transport i wygodę podróży, którą gwarantują nasze busy. Zdajemy sobie sprawę z tego, że zarówno jedno, jak i drugie ma ogromne znaczenie dla ogólnej jakości oferty, którą dla Państwa przygotowaliśmy. Z tego też względu do tej sfery działania naszej firmy przywiązujemy ogromną uwagę.